Dajmy Bogu chwałę i cześć. Niech to, co będzie powiedziane, dotknie ludzi, pokaże im prawdę, niech prawda nas wyzwoli i niech Duch Boży dotknie każdego z nas. Tak jesteśmy, kiedy <clears throat> możemy słuchać słowa, możemy słuchać tego, co Pan Bóg do nas mówi, bacznie przyglądając się słowu, bacznie przyglądając się temu, co Duch Święty mówi, kiedy możemy głosić słowo i kiedy możemy być dotknięci Bożym poruszeniem i kiedy możemy poznać prawdę, prawda nas wyzwoli. Dlatego modlę się, żebyś, Panie, związał się diabła, który chciał się próbował przeciwstawiać temu, co będzie powiedziane, i abyś przyprowadził na to kazanie każdego, kto potrzebuje tego posłuchać. Bo te rzeczy są i wiele ludzi zdaje sobie z tego sprawę. Oddaj Ci chwałę i cześć za to, co będziesz mówił. W imieniu Chrystusa. Amen. Postaw swoją ochronę. I działaj. Działaj potężnie, działaj mocniej niż dotychczas. I pokaż Twoim ludziom, szkowcom, charyzmatykom, aby szukali Cię i Ty oddasz im to, co, to, co obiecałeś. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Chwała Bogu, spotykamy się na kolejnym kazaniu. Dzisiaj chciałbym mówić takie kazanie, niecodzienne kazanie, a Pan Bóg chce powiedzieć na pewne rzeczy. I tytuł kazania będzie Nieznani, w nawiasie jeszcze bohaterowie. Nieznani jeszcze, to jest w nawiasie, to jeszcze bohaterowie. Ja wam powiem i czasami jak obserwujemy zarówno to, co się dzieje na świecie, jak obserwujemy to, co się dzieje w światku religijnym, to czasami widzimy, że promowani są ludzie do pozycji, nie, no może nawet nie bohatera, ale pozycji jakiegoś wpływu, do pozycji e, osób, które oni by chcieli, świat ich promuje, diabeł ich promuje i tak dalej, żeby ludzie na nich patrzyli jako, wiecie, osoby wpływu i, i wielcy, i wielcy pastorzy i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj chciałem powiedzieć troszeczkę o nieznanych, jeszcze nieznanych, bo prawdziwych bohaterach. Co są prawdziwi bohaterzy? I powiem wam o kto to jest prawdziwy bohater. Pan Jezus oczywiście jest pierwszy. Ci, co stali za Słowem Bożym, W pierwszym wieku, później zielonoświątkowcy, charyzmatycy, którzy stali za Słowem, robili Słowo Boże, wbrew temu, co świat robi, wbrew temu, co niektórzy wypaczeńcy robili, i to byli prawdziwi bohaterzy. Ale powiem wam o współczesnych bohaterach, którzy są pośród nas. Może niektórzy z was nimi są. Może kogoś, kto znacie, jest nim. I wam powiem, bo w tych czasach i podejrzewam w poprzednich, zawsze są jacyś ludzie promowani. Kiedy ja czasami czytam, kogo promują, kogo elewują do pozycji, której jako i człowiek, i jako osoba, która coś reprezentuje, nigdy normalnie tacy ludzie nie byliby elewowani. Ba, pośród naszych kościołów zielonoświątkowych, charyzmatycznych i w Polsce, i na Zachodzie promowani są ludzie, którzy prezentowani są jako mężowie Boży, prezentowani są jako ludzie, którzy reprezentują Boga, prezentowani są ludzie jako ci, którzy są jakimś, nie wiem, no wzorcem do naśladowania i oni chcieliby, żebyśmy my ich naśladowali. W sposób taki wypaczenie słowa, użycie pewnych wersetów, które w ogóle o czym innym mówią, bo <clears throat> przepraszam, my chodzimy prowadzeni Panem Jezusem, Duchem Bożym, w darach Ducha, prowadzeni Jego głosem, dlatego, że jest napisane, każdy, kto jest prowadzony Duchem Świętym, trzeba go najpierw przyjąć, mówi na językach i dać i modlić się, by Duch Święty nas prowadził, ten jest dzieckiem Bożym. I powiem wam, jak obserwuję nasz świat religijny, to często ja wam powiem o nieznanych bohaterach dzisiaj, w dzisiejszych czasach, bo my mógłbym przytaczać przykłady z Biblii i każdego zachęcam do czytania Słowa Bożego, do ludzi, którzy zawsze stali, których system religijny nie uważał, bo oni nie siedzieli w tej klice, bo oni nie przymykali oczu, bo nie byli na kompromisie, ale Bóg ich zauważył. Proszę Państwa, i Bóg ich wyniósł. Posłuchajcie mnie dobrze, Bóg ich wyniósł. I się o nich czytamy w Słowie Bożym. System religii ich nie uznał, dlatego system religii był skorumpowany. Proszę poczytać słowo, nie wszyscy byli, co w Biblii napisane, byli skorumpowani. Dobrze mnie posłuchajcie. Ale kiedy przychodził system skorumpowany, to on chce, żeby wszyscy, wiecie, wyjdą, wejdą między wrony, aby krakać jak i oni. Ale powiem wam o bohaterach, którzy są w naszych czasach. Oni są czasami nieznani, oni czasami nie są nazwani i czasami ludzie nawet nie wiedzą, że są tacy ludzie. Pośród nas, i w Polsce, i na Zachodzie. Ja wam powiem o przykładach, którzy wiem, to są faktyczne postacie, to są w oczach Bożych bohaterzy, którzy stoją.
Bo kiedy mamy i taki cytat, który nie pochodzi bezpośrednio z Biblii, aczkolwiek on jest zgodnie z, on nie jest zaprzeczeniem Biblii, ani nic takiego, wręcz przeciwnie, że w czasach takiego powszechnego rozkładu, takim stanie za prawdą jest takim czynem rewolucyjnym. To nie jest dokładnie słowo w słowo przetłumaczone, ale coś w tym stylu. Stanie w czasach skorumpowanych za prawdą jest, urasta do czynu rewolucyjnego. Wiemy, co to jest rewolucja. Czyn rewolucyjny, ale przed kim się zapytasz? No bo przecież skorumpowany świat religijny śmieje się z wielu, z wielu, może wielu z nas. Skorumpowani wykładowcy, skorumpowani pastorzy, ekumeniczni pastorzy, pastorzy, którzy poszli na kompromis, pastorzy, którzy już nie nauczają tego, co im Bóg kazał nauczać. Oni się mogą zaśmiać. Oni mogą nas wytykać palcem, kiedy robią żarty pośród siebie, w swoim kompromisie, idąc na pie- do piekła, popadając w coraz większe herezje, popadając w coraz większe odstępstwo i dalej chwalą Boga. Oni nas w swoich żartach i przymykaniu oka i udawają, że oni, oni nas nie gadają i tak dalej, bo my o nich gadamy, bo my ich pokażemy palcem, bo mówią, ten jest gagatek, ten jest gamoń, który tutaj Kościół rozwala. Oni o nas żartują na swoich posiedzeniach ekumenicznych. Oni nas wytykają w swoich kazaniach. Ale powiem wam, bo nie ma dużo czasu, o bohaterach, którzy są w naszych czasach pośród nas. Są bohaterowie. Są nienazwani, jeszcze nieznani. I powiem wam przykłady. W dzisiejszych czasach są bohaterzy. Bo oni cały czas gadają, ten jest ważna osoba, to jest super ewangelista, to jest super brat, to jest super siostra. Ale ja powiem, w czasach, gdy małżeństwo nie reprezentuje nic więcej jak jakiegoś takiego świstka papieru, w których dwóch ludzi staje z uśmiechniętą twarzą, jeden w garniturze, druga w sukni ślubnej i pośród tego moralnego rozkładu, no, słuchają tego, wiecie, tych wypocin, że to i tamto i tak dalej, a później słyszymy cały czas, jak pastorzy nawołują do rozwodów, że rozwód nie jest taki zły i tak dalej. Są tam bohaterowie pośród nas dzisiaj. I ja ich może nie znam. Wy ich może nie znacie, a może znamy. Może znacie kogoś.
Wszystkie koleżanki radziły, żeby się już nie modliła o tego męża. Dała spokój, rozwiodła się, wzięła jakiegoś tam, wiecie, kościelnego, jakiegoś gamonia, który służy wiernie systemowi, który na pastora nigdy nie gadał i wszyscy wiecie, jak kapo stoi z takim pałą wielką, jak pa, kapo, kapo katował tych Żydów, to z taką pałą stoi, patrzy, który w zborze coś, to, to, te zło pastora wyciągnął. Tacy są wyrobniki systemu dzisiaj, ale są tam, jest tam siostra, która pomimo tego rozkładu moralnego, wszędzie ją nawołowali, rozwiedź męża, rozwiedź męża, rozwiedź męża, roz... wszyscy gadają, rozwiedź męża. A ona stoi i każdego dnia przychodzi i bierze to słowo. Bo ona mówi, że ona nie uwierzyła ludziom, ona nie uwierzyła pastorom, ona nie uwierzyła rozkładowi moralnemu. Ona każdego dnia wierzy, że ten mąż któregoś dnia będzie taki, jaki ma być. Może chodzi o nawrócenie, może chodzi, żeby wyciągnąć go z czegoś, może chodzi, żeby go duchowo podnieść. To jest bohater w oczach Bożych. To jest prawdziwy bohater. Bo tak wiele osób dzisiaj nawołuje. Ja to słyszę, to nie jest to, co ja sobie wymyślę, ja to słyszę. Tak wiele osób dzisiaj nawołuje do rozwodów. Prosta dróżka. Dzisiaj wybraliśmy psychologiczną, prostą dróżkę bez mocy. Po co ty sobie polegać więcej? Ale ta siostra jest bohaterką w oczach nieba i ona zostanie wyniesiona, bo jej modlitwy, mówi Pan, zostaną wysłuchane. I Bóg ją nie zostawi, bo ona uwierzyła pośród tego całego chłamu. Tam są pastorzy, którzy są bohaterami, o których może nikt nie wie. Bo my cały czas słyszymy te same nazwiska. W poszczególnych denominacjach słyszymy te same nazwiska. One są powtarzane, a powtarzane, aż nam się niedobrze zrobi. Żeby każdy wiedział swoje miejsce. Komu szacunek, temu szacunek. Wiecie, to wszystko, że wszystko wypaczyć, piękny, skorumpowany system zrobić. Ale są tam pastorzy, którzy się nie ugięli. Są tam pastorzy, którzy kiedy wiedzieli, że korupcja przychodzi pośród nich, to nie powiedzieli, o tak, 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 bracie, chwała Bogu, służąc Tobie, służę Bogu. To są bohaterzy, bo oni stanęli i oni przeszli swoje, bo koledzy ich odsunęli, bo ze zboru im odeszli, bo wielu z rodziny ich piętnowało, a oni postanowili wybrać to słowo. Oni postanowili wyganiać demony. Oni postanowili leczyć chorych. Oni postanowili stać za małżeństwo. Oni postanowili pościć. I to jest to, co Pan Bóg mówi, że ci ludzie zostaną wy, wywyższeni któregoś dnia. Bo oni się nie ugięli, bo oni nie byli, oni poszli tą szeroką drogą, wszyscy księgowcy się mają iść. Ale są tam bohaterzy pośród was, których wy nie wiecie.
Niektórzy z was zapłaciliście cenę, bo stanęliście za Słowem Bożym, ale Słowo Boże dzisiaj do Kościoła Zielonoświątkowego, charyzmatycznego czasami nie ma dostępu. Jest dziwne. Ja nie wiem, to co my dzisiaj głosimy po zborach, w co my wierzymy, bo ja wam powiem, kiedy uwierzyłem w Jezusa Chrystusa, to ja nie uwierzyłem w bajki pastora i jego psychologię i jego humanizm i cały czas mnie kształtowanie, kształtowanie sztuczne. Ja uwierzyłem w to Słowo. Są tam pośród was bohaterowie. Może niektórzy z was, może niektórzy z was, kogo znacie. Może to jest z waszej rodziny. Bo oni uwierzyli Słowu. Bo ci bracia i siostry uwierzyli Słowu, bo oni nie sugerowali się niczym. Pośród tego nastroju rozbawionego. O, jak się nie uśmiechasz, siostro, która pości, że o męża czy, bo ty się nie uśmiechasz. Pastorze, który stoisz za prawdą, bo ty się już nie uśmiechasz. A ty mówisz, jak się mam uśmiechać, skoro widzę ten rozkład w kościele, skoro widzę, jak wynoszą wszystko w to, co wierzyliśmy, dzisiaj chcą nas zmienić, chcą nas podejść, chcą nas zaciągnąć na nowo do niewoli. Rozumiecie, o co chodzi? Tam są bohaterowie. Niektórzy z was cierpieli w kościele. Nie tylko na świecie. My mówimy o prześladowaniach, wiecie, kto się nawraca, jest prześladowany i takie są historie. Znał to z autopsji, jak to się mówi. Ale tam są niektórzy z was, którzy cierpieliście w kościele. Nie cierpieliście dlatego, że coś tam. Oglądaliście pornografię i wiecie, pastor was przyłapał i coś tam, a wy się bodzie, mam prawo oglądać pornografię. Nie, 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 mi nie o to takie coś chodzi. Ale stanęliście za tą prawdą i mówiliście, głosiliście ludziom prawdę i pokazywaliście ludziom dobrą drogę, którą mają pójść. Co was czekało za to? Podziękowali wam za to, że upamiętujecie ludzi. Podziękowali wam za to, że uwalniacie ludzi od demonów. Podziękowali wam za to, że stoicie przy piśmie, pomimo że tak wielu poszło w, w odstępstwo. Nie. Byliście prześladowani. To są prawdziwi bohaterzy. I oni, Bóg mówi, któregoś dnia będą stali i Bóg ich wywyższy. I Bóg powie, że to jest pokolenie, które szuka Pana. To jest pokolenie, które mnie reprezentuje. To jest pokolenie, które prawdziwie uwierzyło mojemu słowu. Tak łatwo jest powiedzieć, wierzę w Słowo Boże, ale jeśli za nim nie stoję, idę na kompromis, to w co ja